Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, w związku z nieco nieoczekiwaną zmianą miejsca pracy, no tak to w tym rynku bywa, że czasami kontrakty się kończą z różnych przyczyn. W tym przypadku, broń Boże, nie była to jakaś moja wina. Dostałem informację, że mój departament jest zamykany ze względu na brak pracy. Bywa. Może nie jest to coś, co planowałem, ale dzięki temu widzimy się na szwedzkim dachu, gdzie wykonujemy razem z Markusem tam z tyłu. Say hello, Markus! Yeah. Razem z Markusem, słuchajcie, wykonujemy kompleksową naprawę y, silosa, czyli naprawiamy ubytki, uzupełniamy ubytki betonu. Wcześniej chłopcy to umyli. Y, Będzie to jeszcze wszystko malowane na gotowo. Pokażę Wam też potem, jak wygląda to z zewnątrz i jaki jest tutaj zakres pracy. Nie jest to oczywiście moje zlecenie, może nie jest to takie oczywiste, no nie jest to moje zlecenie. Wykonuję to dla szwedzkiej firmy, z którą współpracowałem już wcześniej. Te filmy możecie znaleźć na kanale, tam w poprzednich filmach, gdzie naprawialiśmy czy wykonywaliśmy renowację fasady na osiedlu Rosengård dla spółdzielni I D A. Pozdrawiam wszystkich pracowników firmy Wyn, którzy gdzieś tam sobie już o poranku walczą. Ale słuchajcie, dzisiaj kompletnie jakby nie o tym. Dzisiaj zajmiemy się, czy omówimy sobie punkty. Te punkty, których używamy do konstruowania, czy też do budowania olinowania. Yy, powiemy sobie o tym, jakie są różnice między punktami strukturalnymi a punktami montowanymi i w jaki sposób te punkty montowane będziemy przygotowywać. Musimy jeszcze dwa sobie przygotować, nawiercić. Tam już Markus z tyłu powoli sobie przygotowuje do tego narzędzia. Także jeżeli jesteście ciekawi, zaczynamy. Zapraszam. Punkt, który jest punktem strukturalnym, słuchajcie, jest to zasadniczo, będzie to większa część jakiejś całości, czyli będzie to element na przykład mostu, dookoła którego będziemy zakładać swoje punkty, czy, czy też zawiesia stalowe. Może to być jakiś element budynku, betonu, drzewo, które będzie wystarczająco mocne. W niektórych skrajnych przypadkach, kiedy naprawdę, naprawdę nie ma po co sięgnąć, może to być na przykład i samochód. To, o czym musimy pamiętać, to to, że zgodnie z europejską, słuchajcie, normą siedem dziewięć pięć taki punkt musi mieć wytrzymałość minimalnie dwunastu kilonewtonów. Zgodnie z wymaganiami na przykład systemu Irata musi to być piętnaście kilonewtonów. I w przypadku punktu stru-, strukturalnego generalnie nie jest najłatwiej stwierdzić, czy mamy osiągniętą taką wytrzymałość, czy też nie. No, wymaga to pewnego doświadczenia, żeby taki punkt zweryfikować. Drugą grupą punktów są te punkty, które są punktami montowanymi. I te punkty, poczekajcie, tu Wam pokażę.
I te punkty, których przykład mamy tutaj, są to punkty, które są montowane. W tym przypadku jest to kotwa mechaniczna, czyli tak mówiąc to najprościej kołek rozporowy, metalowy, dedykowany o podwyższonej wytrzymałości razem z plakietką. Różnica jest taka, że te punkty muszą być testowane. Testowanie punktów oznacza używanie takiego urządzenia, które będzie wyrywało ten punkt ze ściany, oczywiście nie siłą niszczącą, żeby go zniszczyć, tylko żeby przetestować. Jest to wartość sześciu kilonewtonów. Tu Szwedzi akurat mają taką zasadę, że przykładają tą wartość sześciu kilonewtonów przez piętnaście sekund, obserwując, czy ta wskazóweczka tutaj będzie opadać, czy nie. Jeżeli wartość siły na tym siłomierzu się nie zmienia, taki punkt jest pozytywnie zweryfikowany, można go używać. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda proces instalacji takiego punktu, jak go sprawdzamy, podejmiemy się tego już tu z, z Markusem, który niecierpliwie stoi przy narzędziach, żeby się chętnie zabrał do roboty w czasie, gdy jego kolega gada do telefonu. Przystępujemy do działania. Jeżeli chcecie więcej takich treści, śmiało możecie zostawić subskrypcję. Słuchajcie, to pomaga temu kanałowi, a na pewno motywuje mnie do częstszej pracy, do publikowania większej ilości materiałów. Także wbij subka, lecimy dalej z tematem. Proces instalowania punktów rozpoczynamy w tym przypadku od namierzenia odległości pomiędzy tymi punktami. Nie chcielibyśmy, żeby one znalazły się bliżej niż piętnaście centymetrów pomiędzy jednym a drugim. Mamy, słuchajcie, zaznaczone te punkty. Kolejnym etapem będzie wywiercenie otworów pod te punkty. Tu nie byle jaka zabawka w rękach Markusa. I just said that you've got a fancy toys to use.
Always.
Yeah. Milwaukee Fuel.
Yes. It's gonna get loud.
No. Bardzo dobrze. Słuchajcie, pamiętamy, kiedy wykonujemy prace głośne, używamy ochrony słuchu. To za dziesięć piętnaście lat się wam i tak czkawką odbije, jeżeli to pominiecie. Teraz będzie troszkę głośniej. Give me the drill, please. Co istotne, słuchajcie, nie możemy takiego otworu wywiercić jakimkolwiek wiertłem. Powinniśmy mieć koronkę tego wiertła, spróbuję tutaj pokazać, zakończoną w taki sposób, ażeby spód tego otworu, który wiercimy, pozostawał płaski, czyli nie tutaj tylko jedna widia, tylko tu mamy taki krzyż. Powoduje to, że ten otwór na końcu jest płaski. Jest to wymaganie, jeśli chodzi o osadzenie takiego punktu, tam zgodne z instrukcją obsługi.
Kolejnym etapem jest przygotowanie tego otworu, czyli musimy go wyczyścić. W tym celu najfajniej, słuchajcie, tu mamy taki dedykowany wycior. How is, how do you call it in English?
A wire brush?
Wire brush just?
Yeah, I guess so.
Because in Polish it's a fancy name, wycior. It came from, uh, I think that the, from the gun from a medieval, you know, the one for the steel bombs that you have to, yeah, like a cannonball, yeah, yeah, yeah.
Oh, okay. Yeah, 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 like a cannon.
So it came from this, exactly.
Oh, okay, okay. Mm-hmm.
So we've, puh, teraz po polsku. Także mamy, słuchajcie, wycior, którym to wyczyścimy oraz bardzo fajne urządzenie. Nie wiem, jak wy to nazywacie, zostawcie taką informację w komentarzu. Dla mnie od zawsze jest to fuku fuku, bo wydaje dźwięk fuku fuku.
Fuku fuku.
<laughs> Wyciorek usuwa te wszystkie grubsze tematy, które mogły tam jeszcze pozostać i mogą zaburzać jakby czystość tego otworu, przez co ta nasza śruba, ten punkt może się nie osadzić w sposób poprawny. Dodatkowo usuwamy cały luźny materiał, ten, który jest drobniejszym materiałem, przez wykorzystanie tego fuku fuku. Czyścimy ten otwór tak, żeby ta dziura pozwalała na zatarcie się tego, tego naszego kołka rozporowego, tej kotwy tak naprawdę mechanicznej. Z kolejnym otworem postępujemy analogicznie. Usuwamy grubszy materiał, pył, który zostaje. Usuwamy przy pomocy czego? Jak się to nazywa? What is the name of device?
Fuko fuko.
Fuku fuku. Zastanawiam się, jaka jest na to taka fachowa, poprawna nazwa. Może ktoś wie. Napiszcie, będzie łatwiej się do tego odnieść. No i co? W momencie, w którym mamy już otwór wyczyszczony, Markus jako doświadczony technik bierze impulsownik kinetyczny, Kinetic Impulse, called hammer in English, Kinetic Impulse.
Exactly.
Mamy nasze bolty. O, o. Słuchajcie, ta kotwa mechaniczna tutaj, no, no nic specjalnego, tyle tylko, że jest odporniejsza na, na ścinanie. Dodatkowo, what, what is the diameter of it? It's a, it's, yeah, the plate is D twelve, so probably the one is also twelve.
twelve mil, I believe.
Uh, basically, we can check it where?
Mm-hmm. Yeah, it's an M twelve.
Yeah, it's M twelve. So, więc tym razem jest to, słuchajcie, dwunastka, którą będziemy tutaj będziemy tutaj montować. Ten montaż, słuchajcie, on no, no, no nie jest jakąś taką robotą finezyjną. Ten punkt musi zostać mechanicznie zamontowany.
Mówię, tu doświadczona ręka, pewny chwyt. Młotek w rękach Markusa to nie przelewki. Ten człowiek wie, jak go używać. I tak naprawdę w ten sposób uzyskujemy taki wstępny montaż tego punktu. Oczywiście w tej chwili bylibyśmy go w stanie tym naszym ekstraktorem do testowania po prostu wyrwać, więc nie ma sensu w ogóle w tej chwili jeszcze próbować, ponieważ musimy go wziąć i jeszcze dociągnąć tak, żeby ta kotwa tam osadziła się nam wewnątrz, rozparły się te ścianki tego kołka, co pozwoli nam na wygenerowanie siły takiej, żeby nam to nie wyrwało. Tu chłopaki mają, słuchajcie, fajny patent, dajcie znać też, co myślicie na ten temat. Nie dociągają tego, tego punktu, który mamy tutaj, nie, nie dociągają tego przy pomocy klasycznego klucza nasadowego, tylko tu w ruch również idzie Milwaukee. Na początku powolutku. Miałem na początku co do tego trochę takie mieszane uczucia, jednak jest to klucz udarowy. Ale powiem Wam szczerze, że sytuacja tu jest taka, że to kurde działa, nie? To jest takie, że z jednej strony może byśmy chcieli, może byśmy chcieli, żeby było to tak, wiecie, delikatnie, żeby ta siła tam sobie wzrastała, ale tutaj też działa. No i ostatnia zabawka, last fancy stuff in Marcus hands.
Fancy, fancy tool.
Fancy, fancy tool. Słuchajcie, to jest ekstraktor. Ekstraktor pomaga nam sprawdzić, czy przeprowadzić test niszczący oraz test nieniszczący. No niszczący to będzie taki, w którym przykładamy maksymalną siłę, która nam zniszczy ten punkt, czyli go powinna wyrwać, czy też częściowo wyciągnąć. My nie chcemy tutaj przeprowadzić takiego testu, który będzie testem niszczącym. Chcemy wykonać test nieniszczący i tak jak już mówiłem wcześniej, ten test przyłożymy tutaj siłę sześć kilonewtonów, it's going to be six kilonewtonów, piętnaście sekund i zobaczymy, co się dzieje z tym punktem, czy w jakikolwiek sposób ta siła, którą Markus tutaj przyłoży do tego punktu, czy ona zaczyna spadać. Jeżeli by się tak stało, że ta wskazówka na tym ekstraktorze, pull teście, zaczęła nam pokazywać mniejszą wartość siły, no to w tym momencie musimy spróbować ten punkt jeszcze raz dokręcić, dokonać kolejnego testu, co pozwoli nam podjąć decyzję, czy ten punkt jest punktem sprawnym, pełnowartościowym, czy też nie. Jak widzicie, przy pomocy tego pokrętła zwiększamy wartość siły tutaj na tym ekranie.
Mamy nieco powyżej sześciu kilonewtonów, co nie jest to jakimś problemem i obserwujemy wskazówkę. Marcus is counting the time. He is like a professional, professional <laughs> clock watcher.
One. Good.
Yeah, it's tested. Słuchajcie, siła pozostała tutaj cały czas na tej samej wartości, czyli ten punkt mamy przetestowany, uznajemy go za sprawny do użycia do budowy naszego olinowania. Z kolejnym punktem zrobimy dokładnie to samo. Nie będę Wam już tego pokazywał, bo może to już być po prostu nużące. I w ten sposób, słuchajcie, przetestowany został każdy z punktów, który jest tutaj na dachu. Tu mamy dwa, tam jeszcze dwa, tam dwa, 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 dwa. Także ta praca też jest w pewnym stopniu czasochłonna, ale żeby takiego punktu używać z pewnością i móc z niego rigować, czyli budować nasze olinowanie, słuchajcie, musimy takie testy przeprowadzać. Fakt tego, że macie w ręce newtonometr i wiecie, z jaką siłą przykręcacie, to jest jakby jedna rzecz, super. Gratuluję takiej umiejętności, fantastycznie. Pamiętajcie jednak, że nie wiecie o, o tym, jakiej gęstości jest na przykład beton, który tu jest wylany, co to jest za beton, ile to tu stoi i w jakiej on jest kondycji przede wszystkim. W związku z tym niezmiennie trzeba takie testy przygotowywać. W kolejnych odcinkach ze Szwecji pokażę Wam, co tutaj robimy, jak to robimy. Zbudujemy też sobie kilka stanowisk, stanowisko pojedyncze, stanowisko podstawowe, zbudujemy dużego Y, jeżeli, jeżeli takie treści Was interesują. Jeżeli chcielibyście, słuchajcie, zobaczyć coś innego związanego z tematyką dostępu linowego, zostawcie taką informację w komentarzu albo też napiszcie do mnie wiadomość prywatną, chętnie odpowiem, chętnie się skomunikuję. I pamiętajcie, jeżeli szukacie ekipy do roboty, instruktora do poprowadzenia szkolenia związanego z pracami wysokościowymi, dostępem linowym, jestem, jestem, jestem na rynku, jestem dostępny, chętnie się podzielę swoim C V. Do zobaczenia, cześć.